Ale strzeliło mnie, nie powiem co, bo nie mogę mówić w telewizji. Panie prokuratorze, co to jest za decyzja? Facet jedzie trzysta pięćdziesiąt czy ileś na godzinę. To jest przyzwalanie, prokuratorze, na to. Przecież to się w ogóle logice nawet na żadnej nie kłania. No co to w ogóle jest?
To jest granda zwyczajna.
Ale gdyby on poszedł do pierdla...
Pierdla, dokładnie, powtórzę za panem.
Prokuratorze, posłuchaj, posłuchaj jej.
Piracki rajd trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę przez Warszawę i żadnych konsekwencji, gdyż prokuratura umorzyła sprawę. Grzegorz Jankowski ostro komentuje tą absurdalną decyzję. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i udostępnij film dalej.
Słuchajcie, mieliśmy zacząć od polityki, ale strzeliło mnie, nie powiem co, bo nie mogę mówić w telewizji. No tuż przed wejściem na antenę spojrzałem sobie, a zobaczę, co jest co w newsach polsat news kropka p l. I słuchajcie, śledztwo wobec youtubera, który miał trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów na liczniku, jadąc trasą S siedemdziesiąt dziewięć i nagrywał jazdę telefonem, zostało umorzone. O, widzicie to na, was, na swoich ekranach teraz. Prokurator uznał, iż podejrzany swoim niebezpiecznym oraz nieodpowiedzialnym zachowaniem nie wypełnił znamion czynu zabronionego. O, widzicie to właśnie. I teraz posłuchajcie, posłuchajcie, usiądźcie, bo was też strzeli. Prokurator uznał, iż podejrzany swoim niebezpiecznym oraz nieodpowiedzialnym zachowaniem nie wypełnił znamion przestępstwa, albowiem jego zachowanie nie stanowiło konkretnego, bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym. Słyszycie? Jego zachowanie nie stanowiło konkretnego, bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym. No nie stanowiło. I co dalej? Śledczy przekazali sprawę policji. Mężczyzna będzie odpowiadał za poruszanie się z nadmierną prędkością i używanie komórki w czasie prowadzenia pojazdu. Panie prokuratorze, któryś podejmował taką decyzję, to jest kpina, to są drwiny z poczucia bezpieczeństwa. Panie prokuratorze, co to jest za decyzja? Facet jedzie trzysta pięćdziesiąt czy ileś na godzinę, to jest więcej niż samolot, który startuje na lotnisku. I on nie stanowił zagrożenia tylko? Że to jest wykroczenie? Panie prokuratorze, który, ma, który masz majestat państwa ze sobą, co, co, co ty mówisz ludziom? Że jak ja teraz pojadę do domu trasą łazienkowską, gdzie wolno osiemdziesiąt, polecę dwieście, bo tyle mogę w swoim samochodzie, to będzie zwykłe wykroczenie i nie będę robił zagrożenia żadnego bezpośredniego, tylko potencjalne? To jest przyzwalanie, prokuratorze, na to, żeby ludzie tak jeździli, żeby sobie te filmiki robili i zarabiali na tym kasę. I ty, prokuratorze, na to pozwoliłeś właśnie przed chwilą. Taką decyzją, głupią decyzją.
Profesor Ewa Pietrzyk-Zieniewicz, Uniwersytet Warszawski, dzień dobry.
Dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
Andrzej Anusz, Instytut Piłsudskiego, dzień dobry.
Dzień dobry.
Znaczy, tak mówiąc kolokwialnie, to mnie strzeliło, dlatego jestem, no to myślałem, że inaczej zacznę ten program. trzysta pięćdziesiąt czy trzysta dziewięćdziesiąt leci facet na godzinę. I to nie, nie ma zagrożenia katastrofy ruchu lądowego. Przecież to się w ogóle logice nawet na żadnej nie kłania. No co to w ogóle jest, pani profesor, no?
No przede wszystkim ja to od razu widziałabym szerzej, bo że to jest granda zwyczajna, to to oczywiste. Przy okazji jestem ciekawa, czym on jechał, wie pan, bo my wszyscy tego nie zrobimy ze względów zasadniczych. Nie mamy aż takich y, samochodów. Ale sprawa szersza. Y, to jest to sypanie się naszego wymiaru niesprawiedliwości. Że już dzisiaj właściwie nie zdumiewa nas żaden wyrok, niekiedy zupełnie kuriozalny i taki, co to byśmy na to nie wpadli, że w ogóle tak może Wysoki Sąd osądzić. Po drugie, że Wysoki Sąd też ma no jakichś zwierzchników, daj Boże przytomniejszych od tego pana tam prokuratora czy sędziego. I oni też powinni jakoś się zachować wobec takiego wyroku. Przecież to nie jest tak, że, że, że to sobie zupełnie można przepuścić, a przynajmniej tak być nie powinno. A poza tym całe szczęście, że ten no drogowy bandyta, a przynajmniej bezmózgowiec kompletny, yy, poza tym, że nikogo za sobą nie zabrał, po prostu dlatego, że gdyby nie wiem jak chciał, to i tak przy tej prędkości by nie wyhamował, gdyby tam coś się przed nim zadziało, a o tym wiemy wszyscy. I co? I nic. I będziemy musieli to przeżyć razem z tym panem, yy, co to mu tam te zarzuty stawiał.
Panie doktorze, Granda?
No, granda i to, to jest tym bardziej bulwersujące, że w dobie mediów społecznościowych to niestety może być zachęta dla innych tego typu kierowców w cudzysłowie, dlatego że zwróćmy uwagę, ten kierowca, w cudzysłowie kierowca, bandyta drogowy, <laughs> tutaj się zgadzam z panią profesor, który stworzył ogromne zagrożenie. On nagrał filmik, to znaczy są tacy, którzy z tego typu łamania prawa, przekraczania przepisów, oni robią jakby wydarzenie o charakterze e, nawet i zarobkowym, prawda, i medialnym. I w związku z tym, jeśli z, e, ta sprawa miała taki charakter też medialny i teraz tak, nie ma sankcji bezpośredniej, takiej mocnej, to niestety obawiam się, że to może być dla naśladowców tego bandyty drogowego e, wzór i, i, i tego typu szalone wyścigi czy szalone sytuacje możemy mieć w przyszłości.
Ale oczywiście to jest wzorotwórcze na pewno, tak.
I drodzy państwo, prokurator, który wydał taką decyzję, prokuratorze, jesteś obowiązany do tego, żeby y, sprawiać poczucie bezpieczeństwa Polakom. A tą decyzją zrobiłeś, zachęciłeś tych szaleńców, żeby oni jeszcze szybciej, częściej jeździli. Oni być może zarabiają na takich filmikach i oni mają ten twój mandat, prokuratorze czy policyjny, to oni mają wliczony w koszty. Ale gdyby on poszedł do pierdla, do więzienia, przepraszam bardzo, na jeden rok, to on tego już nie ma w kosztach wliczonego. Drogi prokuratorze.
I spowodowałeś teraz to, dałeś przyzwolenie na tego typu jazdę szaleńczą. Obronisz tych niewinnych, którzy wpadną pod ten samochód? Prokuratorze? Mądry?
Wskrzesisz raczej, bo gdyby ktoś tam wpadł pod ten samochód, to nie byłoby co zbierać. A poza tym, panie redaktorze, za mało. Tu by jeszcze trzeba krzyknąć, słuchajcie, zwierzchnicy pana prokuratora, to nie jest tak, że prokurator też może sobie właściwie na wszystko pozwolić, bo gdyby tak było, to przepraszam, anarchia. To tam jakoś w tych wewnętrznych sprawach sądowniczych powinno być, no przynajmniej omówione. To tak się nie da, że jeden prokurator nagle decyduje de facto o naszym życiu. No bo on powiedział, to nie jest przestępstwo de facto, tylko wykroczenie. No to proszę bardzo. Kto ma, nie wiem, prokurator to pewnie jeździ na hulajnodze, więc mu wszystko jedno, no.
Doświadczona pani profesor, prokuratorze, posłuchaj, posłuchaj jej. I przepraszam za to określenie więzienia, ale naprawdę w emocjach jestem.
Nie, ale to do pierdla, dokładnie, powtórzę za panem. Tam jest jego miejsce, tego bandyty.